Zobaczcie potężnego triceratopsa Bartosza Budzyńskiego. Popatrzcie jak, no zobacz, weź dopnij Bartuś, popatrzcie. O stąd aż rozchodzi się głowa przyśrodkowa, która oczywiście wchodzi o wiele głębiej. Głowa długa, dopnij ją Bartuś z całej siły. Czyli przyśrodkowa, która wchodzi głębiej, długa i oczywiście potężna głowa boczna, która zobaczcie jaką fajną podziałkę robił Bartosza. Takie drobne zębate.
Tak zwane zęby. Uwaga, bo gryzie.
Uwaga, bo gryzie. I jeszcze skośne. A, klatkę mi dopnij tak, jak miałeś te prążki teraz. O, zobaczcie, jakie prążkowanie u Bartosza. Który mamy dzisiaj?
Gdzie jest mój drogi? Zaraz ci dwudziesty piąty.
dwudziesty piąty. Zepnij klatę mocno. Dopnij to, tego często zapominasz dopinać. O, widzicie. Napnij zębatę jeszcze i skośne, ile tylko możesz. Dobrze. O. Zobaczcie, co się dzieje. Patrz, co się dzieje. Pięknie, pięknie.
Tu już nic nie ma.
Tu nic nie ma. I jeszcze przodem stań i zrób most maskul, tak żeby klatę mocno spiąć. Mocno dopnij. To zrób jeszcze tego. O. Jest prążkowanie. I bicepsy tyłem, jedna z lepszych póz. Tu fajnie będzie wyglądało wszystko. O właśnie, do przodu się jednak pochyl, bo tu światło będziesz miał lepsze, jak się znaczy pochyl. O, o. I najszersze dajesz. Bach. Pięknie. Super. I najszersze przodem. Tu dzisiaj ładnie to wszystko wyglądało Bartosza. Rozłożyło się wszystko. Patrzcie, co się dzieje. Super. I nawet w dniu dzisiejszym, kiedy Bartosz nie jest odwodniony, również mamy prążki. Super.
Jest zajebiście.
Tak jest. A gdzie w ogóle jesteśmy, Bartosz?
Do zobaczenia na zawodach. Jesteście, słuchajcie, w hotelu Forum.
Tak jest.
Jeden z hotelów jest położony u nas w, w mieście Lublin. E, aktualnie znajdujemy się e, w strefie funkcjonalnej, crossfitowej.
Tak, to jest też siłownia właśnie w hotelu Forum. I zaprosili nas tutaj do hotelu Forum, ponieważ mają bardzo fajne jakby strefę relaksu, gdzie są sauny.
Strefę spa, dokładnie.
Yy, co kolega mówi, że to mamy?
Strefa regeneracji, gdzie można zregenerować się po ciężkich treningach.
Strefę regeneracji.
Kapsuła floatingowa.
Właśnie kapsuła floatingowa. Co to jest, wyjaśnij tutaj ludziom.
Kapsuła floatingowa jest to kapsuła wypełniona roztworem solnym, yy, dzięki któremu ciało unosi się na wodzie.
Lewitujemy, nie?
Lewitacja jest efekt unoszenia się na wodzie. Sól jest z siarczanem magnezu, czyli magnez też działa rozkurczowo. Yy, uzupełniamy niedobór magnezu, a przede wszystkim odpoczywamy i przyspieszamy Yy, rozbijanie kwasu mlekowego.
Mhm. Dobra, a zaprosiłeś jeszcze nas właśnie y, do, do całej strefy, tam gdzie są jacuzzi, tak jest, dobrze mówię?
Tak, to jest strefa relaksu z wannami jacuzzi i saunami, gdzie właśnie po ciężkich treningach można sobie odpocząć i yy, zrelaksować yy, zmęczone ciało.
Mhm, dobra, także widzicie, zaprosili nas tutaj fajnie do relaksu. W następnym tygodniu przyjdziemy i zobaczymy, czy to prawda, co pan kolega mówi. Zrelaksujemy się, tym bardziej, że Bartoszowi się, Bartoszowi się to bardzo mocno przyda, bo widzicie, jak ciężko chłopak trenuje.
I to mi się bardzo podoba, słuchajcie. Nie zapominajcie, że kulturystyka to tylko jedzenie, trenowanie, ale również spanie, regeneracja, masaże. Dlatego każdy zawodnik powinien dbać o swój wygląd i o swoje, o swoje wnętrze.
Tak jest.
Wnętrze.
Oducha, tak?
Tak, pół przypinka.
<laughs> Bum przypinka. Także w następnym tygodniu przyjdziemy się zrelaksować
Dokładnie przed zawodami lecimy do Bytowa, później Mistrzostwa Śląski, Śląska, tydzień przerwy, Mistrzostwa Polski i docelowo eliminację Mistrzostw Europy.
do Mistrzostw Europy.
Juniorów.
Także śledźcie nas.
Tak.
Dziękujemy za wszystkie komentarze, naprawdę.
Dokładnie. Bardzo wam dziękuję.
Bardzo dziękujemy za te komentarze. To, co napiszecie tam, to naprawdę podbudowuje. Dziękujemy za lajki, dziękujemy za kolejne subskrypcje. Bądźcie z nami, zapraszamy do kolejnych filmików.
Elo.
Elo. Vacuum Pose. Wciągnij na maksa. O. Pięknie, pięknie. I teraz, Bartuś, wypnij bebzol ile, ile tylko możesz. Łe, palumboizm, kurde, weź, chłopie, palumboizm.
O, nażar się, hormonu wzrostu się nażarł.
Chłopie, palumboizm.
O. Tylko że mnie nawet tak hormonu wzrostu się nie stać. O.
No właśnie, kurczę, ale palumboizm trzeba powiedzieć, chłopie.
Kurde, ale jest, nażar się człowieku.
Jest bebzol wielki, nie, trzeba wstawiać.
To wiesz co, jego tak wbiję go. O.